Baby, it's you I have to lose. Oh, nobody loves me. Nobody seems to care.
Raz, dwa, trzy!
Dzień dobry, witamy Państwa ponownie ze studia telewizji lokalnej MOKU w Chełmie. Ponownie na żywo, ponownie będziemy mówić o Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Powitały nas dzieci ze szkoły podstawowej numer 8, które dzisiaj przez cały dzień, pomimo tego mrozu, pomimo tak paskudnej temperatury i nie zawsze dobrej chęci ze strony tych, którzy mogli dać pieniądze, zbierały te pieniądze, zbierały i to nazbierały sporo. Tomek z nimi pogada, Tomek powiesz też o tym, ile tych pieniędzy już zebraliśmy, tak?
To przy następnym wejściu. A teraz powiedzcie mi, od której już zbieracie?
Przy następnej okazji, dobrze.
A ile zebrałyście, wiecie?
Nie.
A powiedzcie, kto jest najmłodszy z was?
Iza.
Iza, przedstaw się, pokaż się tutaj wszystkim. No a ja! Wstawaj!
Nazywam się Izabela Wójcikowska, mam 10 lat, chodzę do czwartej klasy szkoły podstawowej numer 8.
I to chyba jest najmłodsza już uczestniczka naszej Wielkiej Orkiestry Świątecznej dzisiejszego dnia. A kto z was jest najstarszy?
Trudno powiedzieć, ona jest największa.
Jak się zbierało? Powiedzcie, jak się zbierało?
No tak.
Dawali ludzie?
Tak.
A jak było pod kościołami? Bo słyszałem, że tam jakieś dziwne przekręty.
Niektórzy księża właśnie wyganiali nas z kościoła.
No bo może z tacy braliście, nie?
Nie, nie, po prostu nie, nie są za Wielką Orkiestrą, są przeciw niej.
Ale chętnie ludzie dają?
Tak.
A po ile dają, powiedzcie?
No 100, 50,
Tysięcy?
Tak.
Najczęściej.
No najważniejszy jest wkład. Co jeszcze możecie powiedzieć?
No, że później była trochę taka reakcja dziwna ludzi. Jak przed południem, powiedzmy, wszyscy chętnie dawali na orkiestrę, wiadomo, orkiestra gra, ale po południu tak już bardziej była reakcja ucieczki. Po prostu każdy już dał i bał się chyba dawać więcej. No bo takie ciężkie czasy i w ogóle. Ja już dałam, ja nie chcę, odejdźcie, bo ja już dałam, powiedzmy.
Nie no, bo więcej było tych zbierających niż chodzących po mieście.
Oczywiście.
Na początku.
Ale warto było zmarnować?
A dostaliście herbatę? Tak. Kawę, serki?
Tak.
Ciasta od Hetmana?
Tak.
Bomba. To teraz chyba Rycho.
Moja kolej znowu.
No tak.
Przywitaliśmy Państwa w zupełnie zmienionej scenografii.
Z różnych powodów, po raz pierwszy robimy to na żywo, powtarzam. Po raz pierwszy też czekaliśmy pilnie na reakcje naszych widzów. Nie wszystkie były pozytywne, jedna szczególnie negatywna, dzięki czemu tak to teraz wygląda. Nie powiem, czy ja. Przede wszystkim chcemy przeprosić za pewien błąd w pierwszej części, mianowicie przy relacji z koncertu w Wojewódzkim Domu Kultury w pewnej chwili przez kilka minut wręcz zabrakło dźwięku. W związku z tym za chwilę powtórzymy ten materiał. Zobaczycie Państwo to, o czym rozmawiał Tomek z różnymi ludźmi, którzy w tym WDK w sobotę grali.
A teraz raz, dwa, trzy, siema! Relacja! Gdzie jest relacja?
To jeszcze raz. Dzisiaj witam Państwa 6 stycznia w Wojewódzkim Domu Kultury na koncercie, który jest zorganizowany przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Występują dzisiaj Estrada Dziecięca, pary taneczne, Anna Hałabiś i Paweł Nowicki. Będzie też aukcja przedmiotów z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Znowu pary taneczne, Anna Kostecka i zespół Skate Man. Ja go tak nazywam, a śpiewają skata po prostu. Tutaj zaraz przyjdą organizatorzy. Zapraszam. Jedna z głównych i jeden z głównych są. I oni powiedzą coś o aukcji dzisiaj.
Musimy coś mówić?
No tak, i o akcji przede wszystkim.
Tak. O akcji. Akcja była trudna, trudna, trudna do zorganizowania w Chełmie, bo Chełm jest dziwnym miastem. Ale dzięki wspaniałym, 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 naprawdę super, super komu?
Organizatorom.
Właśnie. I to prawda my, i oczywiście jeszcze wspanialszym, jeszcze wspanialszym sponsorom. Naprawdę super ludzie. Mogliśmy to wszystko zorganizować dla was, kochani widzowie. Tu bez przerwy krąży nasz kochany Tomek Borówka, który dzisiaj prowadzi koncert. Jest naprawdę kochany, ale mniej kochany niż sponsorzy.
Wspólnie z Agnieszką.
A teraz może wypowie się główny, główny organizator, Artur Mazur.
Wszystkie środki zebrane w ciągu trwania całego czwartego finału zostaną przekazane na konto Fundacji
Ta dziewczyna też dzisiaj występuje, proszę, popatrzcie. Taka młoda, a włącza się do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dziękuję Ci bardzo.
Czynny udział, czynny udział.
Pieniądze zebrane w ciągu całego czwartego finału przekazane zostaną na ratowanie życia dzieciom poszkodowanym we wszystkich wypadkach i urazach.
Coś jeszcze?
Coś jeszcze. Przede wszystkim dziękujemy naszym wspaniałym sponsorom,
To już mówiłam, naprawdę są wspaniali.
szczególnie pani Jolancie Mosiewicz z Kuriera Lubelskiego, która nam we wszystkim pomagała i wciąż pomaga.
To dziś oczywiście przepraszamy jej rodzinę, rodzina jest całkiem dla nas zła, ale dlaczego? Przecież to jest taka świetna akcja. Teraz ty.
Zapraszamy przede wszystkim wszystkich jutro na koncert, na którym wystąpił m.in. Pan Piotruś Pan 17/1, Zbuntowany Kaloryfer oraz Róże Europy.
Jako gwiazda i za darmo.
Murder Ground, a nie
A tak, zapomnieliśmy oczywiście.
Wśród chełmskich zespołów również wystąpią Nienasycenie oraz
Murder Ground, I wanna kill you. I to wszystko. Teraz chodź tu, Tomeczku, i przejmuj pałeczkę.
A teraz, proszę Państwa, zapraszam na relację z dzisiejszego koncertu, na którym, jak mówiłem, występują parę. Ja muszę coś z tymi rękoma jednak zrobić, bo jak się tak przykleję do kogoś.
A, on się bardzo przykleja. Do wszystkich.
Jarek, to są dziewczyny, które będą występowały dzisiaj i one chciałyby powiedzieć, dlaczego występują w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Teraz się śmieją, a teraz będą mówić.
Nic nie powiemy, bo nic nie umiemy.
A dlaczego przyłączyłeś się do akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy?
Z tego samego powodu co my.
To znaczy?
Chcemy pomóc. <laughs> Czy powinniście wiedzieć?
A, my kochamy Jurka Owsiaka.
Dziękuję, dziękuję.
Już wstajcie, wstajcie, wstajcie.
Już jesteśmy na wizji, więc ja... Rechu coś powie.
Jednak ja?
Tak, ty powiesz.
Ponad 2 godziny temu byliśmy w banku inwestycyjnym, Polskim Banku Inwestycyjnym u dyrektora Wysockiego. Tam właśnie są przyjmowane wszystkie pieniądze, które zostały zebrane podczas zbiórki ulicznej. Wtedy, kiedy byliśmy tam, tych pieniędzy było jeszcze stosunkowo niewiele. Za chwilę w materiale zobaczycie, ile tych pieniędzy było. Nie powiem zresztą. Natomiast wiemy, że w tej chwili, po 2 godzinach, dlatego że ty to powiesz, nie chcę ci odbierać.
Jaki tajemniczy jesteś.
Po 2 godzinach wiemy, że tych pieniędzy jest znacznie więcej. Chcę powiedzieć, że problem z księżmi, o którym Tomek mówił w poprzednim wejściu, nie zawsze wygląda tak, jak to przedstawił. Bo bywa i tak, bywa zupełnie odwrotnie. Zdarzyła się sytuacja, z tego co dowiedzieliśmy się wprawdzie jeszcze nieoficjalnie, że w jednym z kościołów praktycznie cała taca z mszy trafiła właśnie na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Ksiądz podarował całą tacę, coś niesamowitego.
Trudno w to uwierzyć, może, ale tak podobno się wydarzyło.
Szaleją, szaleją, wszyscy.
Tomek, zanim obejrzymy to, co się działo w PBI, jeszcze 2 godziny temu powiedz, ile faktycznie mamy na godzinę temu, czy może na pół godziny, tak? Temu.
Pół godziny temu, ale ja powiem, ile pieniędzy zebraliśmy wcześniej przed samym finałem. Czyli 6 milionów 600 tysięcy dyskoteka starych złotych.
Starych złotych.
6 milionów starych złotych, czyli 660 złotych na dyskotece w drugim ogólniaku, 11 milionów na koncercie rockowym w Zespole Szkół Technicznych, 4 miliony w szkole podstawowej numer 8 z Loterii Fantowej i to było razem na tych wszystkich cudnych rzeczach było 30 milionów. Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że Siedliszcze zorganizowały dyskotekę, na której zebrano 1 289 000. Na aukcji na wczorajszym koncercie zebraliśmy 2 miliony, z całego koncertu było gdzieś około 5. Czyli ponad 35 milionów złotych przed samą akcją. Dzisiaj informacja sprzed pół godziny, mamy 10 po, sprzed pół godziny, czyli za 24, było 42 miliony złotych, czyli już mamy więcej niż w tamtym roku na trzecim finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Po całym finale. Tomek wprawdzie pisze, ale tutaj to wszystko jest. Wszystkie te cyfry, on nie zmyśla. A teraz do PBI.
Do PBI. Zapraszamy.
She give it the number one to drive her home. She give it the number one, drive her home. Well, she give it the number one, baby, let's us from home. Hey, you leave, 'cause of mine, and drive her home. She give it the number two, the drive her home. She give it the number two, the drive her home. Oh, she give it the number two, baby doesn't need you. So would you leave, 'cause of mine, and drive her home.
Z puszkami wyszło 151 osób. W tej chwili wróciło no 5, 7, 9, 11, 15, 17, 18 puszek wróciło, 18 osób wróciło, z tym, że no jest to mniej puszek, bo to jest 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 puszek to jest.
Czy już wiadomo, jaka jest to kwota?
Jeszcze nie wiadomo, jaka jest to kwota, panie liczą. Policzyła pani ile to? A nie, to tylko...
Kozina. 52,30.
To nie, to są tylko te osoby, które ostatnio wróciły. To jeszcze w tej chwili trudno powiedzieć, dopiero zaczęłyśmy liczyć. <laughs>
Ale o które Państwo przyjmujecie wpłaty?
To znaczy bank uruchomiony został o 12, z tym, że myśmy przyszły tutaj trochę później, gdzieś po pół do pierwszej i będziemy przyjmować, aż przyjmiemy. Zobaczymy, jak to długo potrwa. Przynajmniej te osoby, które ze sztabu wyszły, to muszą wrócić koniecznie, bo muszą się rozliczyć z pobranych puszek.
Zebraliśmy 1 763 400 zł na nowe. No i ludzie tak, niektórzy chętnie dają, niektórzy olewają, ładnie mówiąc, ale większość daje.
A w którym rejonie Chełma zbieraliście?
My pod kościołami. Pod kościołem na górce.
Zbierałem koło kościoła na Słonecznym osiedlu. Ludzie dawali, niektórzy chętnie, drudzy byli przeciwko temu. Na przykład inna pani nam powiedziała, że w Lublinie była podrobiona puszka i identyfikator, nie? I nie chciała nam dać wcale pieniążków żadnych.
A to tylko jedna taka pani się zdarzyła.
Tak, jedna pani, a inni mówili, że już dali albo nie mają pieniędzy.
A ile zebrałeś do tej pory?
No, dziewczyny podliczają akurat teraz.
A w przybliżeniu ile to może być?
Nie wiem, różni ludzie dawali, nie wiem ile.